Dzisiaj będę zgadywał wiek zadymiarzy z Brawl Stars. Tak, stworzyłem listę dwudziestu postaci i do każdej postaci napisałem, ile ta postać ma lat według mnie. No i po omówieniu każdej postaci będę sprawdzał, jaki jest rzeczywisty wiek danego zadymiarza. Jeśli chcecie, no to wy też możecie rzeczywiście zgadywać w komentarzu, ile według was konkretna postać ma lat. No i zobaczymy. Jak ktoś z was również będzie zgadywał tak jak ja, to na pewno przypnę serduszko, więc myślę, że warto. No i dzisiejszy film będzie bardzo ciekawy, gwarantuję to wam. Ok, myślę, że możemy zacząć z pierwszym zadymiarzem na tej liście. I pierwszy zadymiarz to jest Kit. No Kit ogólnie jest kotem. Tak jak wiecie, no koty nie żyją tyle, ile ludzie, więc no powiedziałbym, że ten zadymiarz jest młody. Ogólnie wygląda też ten kot na takiego małego kota, więc powiedziałbym, że Kit ma mniej więcej no trzy lata. Powiedzmy, że ma trzy lata. Dobra, sprawdźmy, ile ten zadymiarz ma lat. Otóż Kit ma pięć lat. Okej, no dobra. Myślałem, że rzeczywiście ten kot jest trochę młodszy, ale o dziwo Kit ma aż pięć lat, więc okej, myślałem, że ma trzy lata, ma jednak pięć. Myślę, że nie jest to jakaś duża różnica, można to zaakceptować. Pod koniec odcinka też zobaczymy, ile postaci rzeczywiście trafiłem i zobaczymy, ile z tych zadymiarzy no dobrze trafiłem wiekowo. Jestem ciekawy, no na razie zero, ale dopiero zaczynamy odcinek, więc zobaczymy, czy od jakiegoś zadymiarza trafię wiek. Dobra, kolejny zadymiarz właśnie z tej listy, jaką przygotowałem, no to jest rzeczywiście Buni. Buni to jest młody zadymiarz, a bardziej zadymiara. Powiedziałbym, że no ta postać ma może z sześć lat, może pięć lat. Naprawdę jest to młoda osoba, tak jak widać, i no powiedziałbym, że tak ma z sześć lat, powiedzmy. Ok, sprawdźmy, ile ta postać ma lat. Otóż Buni ma osiem lat. Ok, no dobra, czyli rzeczywiście ten zadymiarz też jest trochę starszy niż myślałem, ale wciąż nie jest jakaś bardzo duża różnica. Ok, przejdźmy do następnego zadymiarza i to jest B. No B to też jest taki młodszy zadymiarz i tutaj powiedziałbym, że B może mieć tak z osiem lat. Powiedziałbym, że jest rzeczywiście trochę starsza od poprzednich zadymiarzy, więc mówię, że B ma osiem lat i sprawdzamy, B ma dziewięć lat. Okej, no jestem bardzo blisko ogólnie na początku odcinka. Od razu też mówię, że później może być ciężej, więc no będzie jeszcze na pewno ciekawie. Ok, kolejna postać, która jest na tej liście, to jest Leon. Leon to też jest w miarę nowy zadymiarz, nie będę tego ukrywał. Na pewno jest jeszcze dzieckiem. No Leon powiedziałbym, że ma tak z dwanaście lat, jest raczej takim młodym chłopcem, więc okej, sprawdzamy, ile ma lat. Leon ma jedenaście lat, okej. No dobra, no myślałem, że ma dwanaście, ma jednak jedenaście. Przejdźmy do następnego zadymiarza. No i następny zadymiarz to jest Edgar. Edgar, myślę, że ta postać może mieć z szesnaście lat, już nie oszukujmy się, to jest taki starszy nastolatek według mnie. Okej, sprawdzamy, ile Edgar ma lat. Edgar ma piętnaście lat, okej, czyli dobrze trafiłem. Ogólnie ta postać mogłaby również mieć, nie wiem, z dwadzieścia pięć lat, no nigdy nie wiadomo, tak? Więc no ogólnie w miarę dobrze trafiłem, powiedzmy, okej.
Myślę, że możemy przejść do następnego zadymiarza i następny zadymiarz właśnie z tej oto listy to jest Bibi. Bibi też jest bardziej takim młodszym zadymiarzem, ale już według mnie nie jest aż tak młoda. No powiedziałbym, że ten zadymiarz ma tak z dwadzieścia lat. Już według mnie jest dorosła ta postać, ale nie wiem, zobaczmy. Bibi ma, uwaga, szesnaście lat. Aha, no dobra, czyli tutaj niestety no, nie trafiłem za dobrze, pomyliłem się aż o cztery lata, czyli Bibi ma tylko szesnaście lat, okej, myślałem, że no ma już dwadzieścia, ale się tutaj pomyliłem, okej. Przejdźmy do następnego zadymiarza. Następna postać, która jest na tej liście, to jest Brock. No Brock już wydaje mi się, że jest starszą osobą. Już nie powiedziałbym, że Brock jest nastolatkiem, więc powiedziałbym, że Brock ma z, no powiedzmy dwadzieścia osiem lat. Tak bym ja powiedział. Dobra, sprawdźmy, ile Brock ma lat i uwaga, Brock ma siedemnaście lat. Ej, o co chodzi? Ej, od kiedy Brock niby ma siedemnaście lat? Ja się z tym tutaj nie zgadzam. Brock według mnie ma przynajmniej z dwadzieścia osiem lat. Po pierwsze, ta postać jest już od początku tej gry, czyli od dwa tysiące siedemnastego roku, a po drugie, no ta postać nie wygląda aż tak młodo. No według mnie Brock ma dwadzieścia osiem, ale no według tego filmu, no to Brock ma siedemnaście lat, czyli tutaj naprawdę grubo się pomyliłem. No na razie ani jednego zadymiarza dobrze nie zgadłem, więc jest lipa, ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Kolejna postać to jest rzeczywiście, uwaga, Colt. No Colt już jest dorosły, no nie oszukujmy się, to nie będzie żaden nastolatek. Colt, mówię, że ma z trzydzieści jeden lat, jakby on jest szeryfem, a szeryfy raczej nie są młodzi, więc powiedziałbym, że Colt ma trzydzieści jeden lat i dobra, sprawdzamy, Colt ma osiemnaście lat. Nie no, to jest chyba jakiś skam, widzowie. Ej, osiemnaście lat, no ja w życiu bym nie powiedział, że Colt ma osiemnaście lat. Według mnie Colt to już jest dorosły facet i ma trzydzieści jeden lat, no ale o dziwo się tutaj znowu myliłem. Okej, przejdźmy do następnego zadymiarza. Następna postać, która jest na tej oto liście, to jest, uwaga, Penny. No jeśli chodzi o Penny, to Penny też jest młodym zadymiarzem, ale nie powiedziałbym, że ta postać jest aż tak młoda, w sensie no już widać, że jest dorosła i tutaj ta postać musi być dorosła, ponieważ inaczej uznaję ten film jako nieprawidłowy, ale no powiedziałbym, że Penny ma tak z dwadzieścia pięć lat, więc dobra, sprawdźmy, ile Penny ma lat i Penny ma dwadzieścia pięć lat, czyli akurat tutaj dobrze trafiłem, jest to pierwsza postać, <laughs> którą dobrze trafiłem. Zobaczymy, czy jakąkolwiek inną postać dobrze trafię. Okej, przejdźmy do następnego zadymiarza. Kolejna postać z tej listy to jest rzeczywiście Piper. No Piper już jest raczej dorosłą kobietą. Powiedziałbym, że Piper ma dwadzieścia cztery lata, coś takiego. Dobra, sprawdźmy. Piper ma dwadzieścia pięć lat. Okej, no czyli jakoś tutaj za bardzo nie myliłem, byłem bardzo blisko, więc nie ma na co narzekać. Dobra, przejdźmy do następnego zadymiarza i następny zadymiarz, od którego będziemy zgadywać wiek, to jest El Primo. No El Primo wygląda mi tutaj tak na trzydzieści trzy lata, już tutaj to jest naprawdę dorosła osoba według mnie, no w sumie też widać tutaj po budowie ciała tego zadymiarza. No powiedziałbym, że El Primo ma trzydzieści trzy lata, sprawdzamy, El Primo ma trzydzieści lat. Okej, no byłem blisko, no przynajmniej tutaj nie była jakaś bardzo daleka różnica. Ważne, że byliśmy blisko i myślę, że możemy przejść do następnego zadymiarza. Kolejna postać to jest rzeczywiście Pam, no i Pam na pewno jest dorosła z tego powodu, że ona jest mamą od Jessie, więc no według mnie Pam musi mieć tak z trzydzieści osiem lat. Dobra, sprawdźmy, ile Pam ma lat. Pam ma trzydzieści pięć lat, okej, byłem blisko, więc nie jest źle. Przejdźmy do następnego zadymiarza i następny zadymiarz z tej listy to jest rzeczywiście Bull. No Bull widać, że jest dorosły. Powiedziałbym, że ma mniej więcej tyle samo lat co El Primo, więc no mówię, że Bull ma trzydzieści lat. Okej, sprawdźmy, ile Bull ma lat. Bull ma czterdzieści lat. Ej, co jest? Dobra, tego bym nie powiedział o Bullu. Może rzeczywiście mieć te czterdzieści lat, ale no z, z mojego punktu widzenia Bull ma trzydzieści lat. Przecież, no tak jak wiecie, jest tutaj taki skin pomocnik Bull, no i ten Bull jest tutaj sportowcem, a zazwyczaj sportowcy są bardziej młodzi, więc nie powiedziałbym, że ta postać ma czterdzieści lat, tylko bardziej bym powiedział, że ta postać ma trzydzieści lat. No nie wiem, sami musicie ocenić. Dobra, przejdźmy do następnego zadymiarza i następny zadymiarz z tej listy to jest Bo. No Bo wygląda całkiem młodo, nie będę tego ukrywał. Powiedziałbym, że Bo ma tak z dwadzieścia siedem lat. Nie jest on aż tak młody, ale powiedzmy, że ma dwadzieścia siedem lat. Okej, sprawdzam. Bo ma czterdzieści lat. Ej, co jest? Nie wierzę w to. Ej, Bo, ja, jakim cudem ta postać ma czterdzieści lat? Według mnie ten zadymiarz jest o wiele młodszy. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie. No według mnie Bo jest o wiele młodszy, ale okej, no przejdźmy do następnego zadymiarza. Następny zadymiarz z tej listy to jest rzeczywiście, uwaga, Byron. Byron to już widać, że to jest starsza postać. No powiedziałbym, że Byron ma tak z siedemdziesiąt lat. Dobra, sprawdźmy, ile Byron ma lat. Byron ma pięćdziesiąt pięć lat. Okej, no dobra, no wciąż byłem bardzo daleko od rzeczywistego jego wieku, ale no wciąż widać, że ta postać jest trochę starsza. Dobra, przejdźmy do następnej postaci i następna postać z tej listy to będzie rzeczywiście, uwaga, Gale. No Gale też jest rzeczywiście starszym zadymiarzem. Powiedziałbym, że jest jeszcze starszy od Byrona, więc mówię, że Gale ma osiemdziesiąt lat. Widać, że to już jest starsza osoba. No, zobaczymy, ile on ma lat. Gale ma, uwaga, sześćdziesiąt pięć lat, czyli też jest trochę młodszy, e, czyli znowu się tutaj w sumie też pomyliłem, ale naprawdę ciężko jest to zauważyć przy starszych zadymiarzach, więc myślę, że można to zaakceptować. Ok, przejdźmy do przedostatniej postaci z dzisiejszego filmu i przedostatnia postać to jest rzeczywiście Dynamike. Dynamike też jest starszą postacią, jest górnikiem, na pewno już jest na emeryturze. No powiedziałbym, że Dynamike ma z siedemdziesiąt lat. Ok, sprawdźmy, ile on ma lat i rzeczywiście prawidłowa odpowiedź, Dynamike ma siedemdziesiąt lat, czyli jest to druga postać, którą zgadłem. Nieźle. Ok, przejdźmy do ostatniej postaci w dzisiejszym filmie i ostatnia postać może być trochę mylna, ponieważ ostatnia postać to jest Mortis. No Mortis, tak jak wiecie, jest wampirem. Nie mam pojęcia, ile wampiry żyją, więc powiedziałbym, że z Mortis ma ze sto lat. Dobra, sprawdźmy, ile Mortis ma lat i uwaga, Mortis ma pięćset lat. Ej, o co chodzi? Ej, nie wierzę w to. Dobra, no nie wiem, ile wampiry rzeczywiście żyją, ale pięćset lat to chyba już jest trochę przesada. No nie wiem, sami musicie ocenić. Mam nadzieję, że wam się film podobał. No i widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Elo.